O, działam w tej chwili na zasadach interwencji dziennikarskiej, proszę pana. <laughs> Przyniosłem panu pieniążki za paliwo.
Ojejku, proszę pana. Dobrze.
Reprezentuję ruch społeczny, oddajcie moje grosze.
Super.
Nie, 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 żartowałem.
To liczy pan. No, Jezu.
Ja mam pieniądze, tylko proszę mnie zwrócić w groszach, proszę pana. Jedni przynoszą grosze, a ja je odzyskuję.
No dobra, no.
Także proszę
Mam panu wydać 20, 19 zł.
w groszach, oczywiście. Wezmę sobie, proszę pana, jeszcze coś na ból głowy. O, bo mi jakoś tak, <laughs> no jakoś tak te, proszę, to na ból głowy tabletki.
My mamy tego. O. Ale to nam wyjdzie razem. Bo pan paliwo jeszcze brał, tak?
A jak?
No. To wyjdzie nam razem tylko 2 złote drobnych.
To proszę tutaj.
<laughs>
Bardzo proszę mi wrzucić.
2 złote, poczekaj, tu jest.
Jedni chcą płacić, a ja chcę oddawać. Proszę mi oddawać te grosze, bo one kiedyś będą... Nazywam się Piotr Lebiedka, jestem dziennikarzem. To jest forma mojego protestu przeciwko panu Obajtkowi. Musicie panowie zrozumieć, że to nie dlatego, żebym wam robił na złość. No. Ja wam na złość nie robię, ja po prostu...
Oczywiście.
Tak, tak.
To żaden problem, przecież my się chętnie rozwiążemy.
<laughs>
Tak, złoty 3.
A to wrzućcie mi to, co?
No dobrze, jasne.
Proszę was. O, teraz. Ja tak jeżdżę od stacji do stacji i zawsze sobie tam... Waszych twarzy oczywiście nie filmuję, bo najważniejsze są pieniądze w tej chwili.
Oj, tam.
O.
Jak ma pan 6,20, to mogę panu to dać, bo tutaj tyle jest.
Nie, dziękuję, dziękuję, ja tylko wpłacę za paliwo.
5,20.
Tabletki od bólu głowy mam, dobra, dziękuję.
Paragon ci daję.
Do widzenia.